Co mi zrobi bank, jak będę chciał skorzystać z sankcji kredytu darmowego? Wiele razy słyszałam, że bank się na mnie uweźmie, podwyższy mi oprocentowanie. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Bank nie może tego sobie zrobić tak sobie. Jest umowa, umowa dwóch stron i ona wyraźnie mówi, na jakich warunkach bank może podwyższyć oprocentowanie. Ale nie ma, że jak pójdziesz do sądu, więc nie może ci tego zrobić. Bank co najwyżej musi ci oddać twoje pieniądze. Poza tym nie ma takiego przepływu informacji, że jak występujesz do sądu, to pani Krysia w okienku wie, że ty wystąpiłeś do sądu i ona już na ciebie będzie krzywo patrzeć. Nie będzie ciebie lubić. Nic z tych rzeczy. Bank to jest maszynka do robienia pieniędzy. Bank nie ma uczuć, więc nie będzie się na ciebie obrażał. Wręcz przeciwnie, da ci jeszcze kolejny kredyt. Jeśli podobają ci się moje treści, które zamieszczam, to wciśnij plusik albo łapkę w górę, albo serducho, nie wiem co tam jest, na jakim profilu mnie oglądasz, na jakim portalu i będziesz na bieżąco.